Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o kosmetykach BingoSpa. BingoSpa odezwało się do mnie z zapytaniem, czy nie chciałabym przetestować ich kosmetyków. Oczywiście zgodziłam się, bo czemu nie? Jestem ciekawa różnych nowości. Tym bardziej, że firma była tak miła i pozwoliła mi wybrać sobie parę kosmetyków, zasugerować, co bym chciała przetestować. Także bardzo miło z ich strony, bardzo dziękuję. I słuchajcie, wybrałam spośród tych kosmetyków trzy takie kosmetyki, które się u mnie naprawdę fajnie sprawdziły. Pierwszy kosmetyk będzie to serum do twarzy z kwasem hialuronowym, witaminą E i gliceryną. Bardzo chciałam przetestować ten kosmetyk. Zobaczcie, on jest w takiej buteleczce, że wygląda właśnie jak surowiec. <laughs> Jest tutaj 100 ml. I tutaj właśnie są tylko trzy składniki. I na pierwszym miejscu, w największej ilości jest tutaj właśnie gliceryna. I gliceryna, słuchajcie, jest to taki składnik, który nawilża naszą skórę. Jest on humektantem, czyli ma zdolności higroskopijne, czyli przyciąga wodę i zatrzymuje w naszym naskórku. Jeśli chodzi o samą glicerynę, ona się trochę różni, ponieważ na przykład kwas hialuronowy też jest humektantem. Tylko że kiedy nałożymy sam kwas hialuronowy, to ja przynajmniej w pewnym momencie czuję, że moja skóra woła, że mało. Szczególnie, że nie powinniśmy używać samych humektantów, kiedy jest suche powietrze, bądź kiedy jest mróz, kiedy jest zimno na dworzu, dlatego że one w suchym powietrzu nie mają czego wyłapać z tego powietrza, a jak jest mróz, to też jest suche powietrze i wtedy one wyciągają wodę z naszego naskórka. Natomiast kiedy jest wilgotno, kiedy powietrze jest przepełnione wilgocią, wtedy właśnie humektanty łatwiej wiążą wodę w naskórku. Jak temu zapobiec i jak można używać humektantów zimą i kiedy jest suche powietrze? Po prostu trzeba nałożyć na nie jakąś okluzję w postaci bardziej treściwego kremu, który zawiera więcej emolientów. One wtedy stworzą taką barierę dla ucieczki wody ze skóry. Bardzo byłam ciekawa tej gliceryny, ponieważ słyszałam wiele opinii o samej glicerynie jako surowcu, który ratuje skórę mocno odwodnioną i wysuszoną. Także tak jak już powiedziałam, gliceryna jest humektantem, do tego kwas hialuronowy również jest humektantem. Kwas hialuronowy produkowany jest w skórze, jak na pewno wiecie, i generalnie powoduje, że ta skóra jest właśnie nawilżona i sprężysta.
Tak naprawdę znajduje się on w przestrzeni, gdzie również znajdują się włókna kolagenowe i elastyna i to jest właśnie stanowi taki żel, w którym zatopione są te włókna w skórze właściwej. Także kwas hialuronowy jest nam bardzo potrzebny. No i witamina E, która jest witaminą rozpuszczalną w tłuszczach, jest również antyoksydantem, czyli chroni nas przed wolnymi rodnikami, na które jesteśmy narażeni na co dzień. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, to nie jest takie zwykłe serum, które sobie nałożycie i wszystko jest pięknie, ładnie, fajna konsystencja. Muszę Was od razu ostrzec, że to jest taka lepka ciecz, dosyć gęsta, trochę przypominająca syrop i dosyć dziwnie rozsmarowująca się na twarzy. Na początku idzie to dosyć tempo, kiedy rozsmarowuję ją na twarzy, natomiast po chwili ona jakby zyskuje, tak jakby łączyła się z ciepłem skóry i zaczyna się rozsmarowywać dosyć łatwo, ale zostawia taką tłuściutką warstwę. Tłustą, taką lepką może bardziej. Także na dzień myślę, że się nie nadaje. Ale słuchajcie, na noc dla mnie to jest mistrzostwo świata. Ja nakładam ją i po jakichś 5 minutach nakładam sobie jeszcze na nią jakiś krem. I rano jak wstaję, moja skóra jest nadal nawilżona. Ja czuję, że ta woda została zatrzymana. Ja ją smaruję oczywiście również na okolice oka. Cały czas czuję taką warstewkę, która chroniła tę moją skórę całą noc. Naprawdę u mnie bardzo dobrze sprawdza się to serum. Tylko mówię, muszę Was ostrzec przed tym, że to nie jest takie sobie serum, które jest takie przyjemne, super w aplikacji. Jeśli chodzi o glicerynę, samą glicerynę, to ona ma naprawdę różne zastosowanie. Możemy również dodać kilka kropli tego serum do swojego kremu, żeby go właśnie wzbogacić, żeby dogłębniej nawilżyć skórę, bo często jak spojrzycie na składy kosmetyków nawilżających, kremów nawilżających czy ser, bardzo często gliceryna się tam pojawia i to dosyć wysoko w składzie, dlatego że ona właśnie ładnie nawilża, ujednalia, wygładza skórę. Sprzedam Wam też fajny trik, którego ja jeszcze nie testowałam, bo ja dopiero dzisiaj przeczytałam to na stronie producenta, jak się przygotowywałam do filmu. Można tą glicerynę zmieszać z wodą, nałożyć ją na twarz i wziąć kąpiel bądź prysznic i wtedy ona, słuchajcie, zwiąże nam tą wodę, tą wilgoć, która jest w powietrzu, zwiąże nam w skórze. Muszę to koniecznie przetestować, bo to jest bardzo ciekawy pomysł, właśnie szczególnie dla takiej skóry odwodnionej. Ja często miewam skórę odwodnioną. Do tego można parę kropli gliceryny dodać do naszych masek i odżywek do włosów, bo wtedy ona nada im większe właściwości nawilżające, a wiadomo, włos nawilżony to jest włos po prostu gładki, ładny, ładnie odbijający światło. Także słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolona z tej gliceryny. Niby prosty kosmetyk, ale Naprawdę fajnie się u mnie sprawdził i polecam Wam spróbować. Mam jeszcze dwa kosmetyki. Pokażę Wam jeden, bo one właściwie są jakby zawierają ten sam składnik, ale pokażę Wam najpierw ten, który mi się lepiej sprawdził. Jest to keratynowa kuracja do włosów ze spiruliną i L-cysteiną. Od razu się przyznam, że ja nie do końca stosowałam ten kosmetyk tak, jak tutaj zaleca producent, więc pewnie gdybym tak używała, to sprawdziłoby się może jeszcze lepiej. Jeśli chodzi o samą keratynę, jest to proteina, jest to budulec włosa. Nasze włosy zbudowane są właśnie z keratyny. Kiedy nasze włosy traktowane są gorącem, to znaczy kiedy suszymy je po prostu gorącym powietrzem, kiedy używamy prostownicy, niestety one ulegają zniszczeniu, stają się po prostu, rozdwajają się, stają się suche, łamliwe. I taka keratyna właśnie świetnie uzupełnia takie ubytki włosa, szczególnie właśnie hydrolizowana keratyna, która jest tutaj zawarta, bo ona ma mniejszą cząsteczkę. Według producenta należy tutaj nałożyć 1/4 nakrętki preparatu, takiej sporej nakrętki, delikatnie wmasować skórę głowy. Po 10 minutach preparat dokładnie spłukać ciepłą wodą, włosy wysuszyć i rozczesać. Zabieg należy powtarzać codziennie przez 5 dni, następnie profilaktycznie 1-2 razy w tygodniu. I tak, ja oczywiście starałam się mniej więcej używać tej 1/4 nakrętki. Myślę, że chyba więcej trochę używałam, bo jednak ja mam długie włosy, a też smarowywałam ją w skalp i zostawiałam właśnie tak na 10 minut, czasami trochę więcej. Zawijałam sobie włosy w turban, mam taki specjalny turban do noszenia maseczek, a później po prostu sobie zmywałam. I słuchajcie, jakie były moje obserwacje? Przede wszystkim zazwyczaj ja myję głowę wieczorem, więc obserwuję, co się dzieje następnego dnia. Ja ich właściwie nie suszę suszarką całkowicie, tylko tak sobie dosuszam już później przed spaniem. To dosłownie trwa bardzo krótko, ale następnego dnia sobie je prostuję. I te włosy, słuchajcie, były takie, właśnie takie, jak ja lubię. To znaczy one, czułam, że są zimne w dotyku, czyli u mnie to sprawia wrażenie takie, że one są od razu nawilżone. Są zdecydowanie gładsze i lżejsze, ale jednocześnie niby są dociążone, że się nie puszczą, a jednocześnie są takie lżejsze. Nie potrafię Wam tego opisać, ale niewiele kosmetyków, które używałam dotychczas do włosów, robiły mi coś takiego na moich włosach. Także ja tutaj byłam zachwycona, do tego nic mi tutaj nie obciążało. Miałam takie obawy, że może obciąży mi skórę głowy, w ogóle nie było takiej szansy. Jednak słuchajcie, ja oczywiście nie używałam kilku dni pod rząd. Wydaje mi się, że dlaczego tutaj jest napisane, żeby wysuszyć te włosy i rozczesać? Pewnie dlatego, że pod wpływem ciepła ta keratyna lepiej wnika we włosy. Myślę, że może dlatego tak jest. Gdzieś coś takiego czytałam. No ja tak nie do końca robiłam, a mimo to ta odżywka się u mnie świetnie sprawdziła. Po pewnym czasie miałam tylko wrażenie, że te włosy zaczęły mi się, słuchajcie, elektryzować i tak sobie doczytałam, Bo jako że keratyna jest proteiną, a przeproteinowanie właśnie może sprawić, że włosy stają się trochę takie suche właśnie i trochę się puszą. Więc ja zaczęłam mieszać tą odżywkę z odżywką emolientową. I słuchajcie, wszystko ustąpiło, a ta odżywka emolientowa, to ona jest bodajże z Only Bio chyba, tak? Ona do moich włosów się w ogóle jakoś nie nadawała. Wybrałam do średnioporowatych. Natomiast w połączeniu z tą odżywką będę w stanie ją zużyć, bo zupełnie inny efekt teraz uzyskuję i tym bardziej widzę właśnie, że ta odżywka działa. Także ja, słuchajcie, jestem bardzo zadowolona i na pewno zużyję całe opakowanie. Drugi kosmetyk to jest tak zwana płynna keratyna z ceramidami. Czyli tutaj po prostu jest 100% keratyny z ceramidami. Chyba nie może być 100%, skoro są też ceramidy. W każdym razie jest bardzo duża zawartość i też jest hydrolizowana keratyna, ceramid 3, ceramid 6, 2, 1, fosfomisfingozyna, cholesterol i dodatki. Także słuchajcie, skład ma świetny i to jest taki kosmetyk, który jest w formie płynnej, w formie takiego sprayu. I sposób użycia: na umyte, wilgotne włosy równomiernie nanieść keratynę. Włosy rozczesać, następnie wysuszyć suszarką. Widzicie, znowu z tą suszarką. Zabieg wykonywać po każdym myciu włosów, aż do uzyskania pożądanych efektów. Słuchajcie, ja planowałam tak robić mniej więcej, natomiast jedno mnie powstrzymało. Niestety ten kosmetyk ma specyficzny zapach, ponieważ jest to surowiec, także w sumie to jest normalne. I tutaj producent nam mówi od razu, że surowiec kosmetyczny posiada charakterystyczny, niezbyt przyjemny zapach. I ten zapach to jest, słuchajcie, zapach takiego Maggi. Jeśli kojarzycie, kiedyś się używało dawno temu do zup. I trochę właśnie włosy po użyciu tej keratyny niestety pachną tą zupą. Ja jestem wrażliwa na zapachy. Być może komuś by to nie przeszkadzało, natomiast ja ten zapach czuję również następnego dnia. Naprawdę kolejne mycie włosów pamiętam, że mi nie pomogło, ja nadal czułam ten zapach. Ale w związku z tym, słuchajcie, że ja czuję ten zapach, to znaczy, że ten kosmetyk gdzieś tam się chyba wbudował te włosy, także w sumie to jest na plus. Tylko że po prostu no, mi jest ciężko, ale pokazuję Wam ten kosmetyk tutaj dlatego, że po pierwsze, rzeczywiście on zrobił fajny efekt. Następnego dnia, kiedy je użyłam, to te włosy były takie zupełnie inne, były zdecydowanie bardziej gładkie i bardziej, bardziej lśniące, więc podejrzewam, że gdybym je regularnie używała przez te parę dni, to dałaby większe efekty. Natomiast ja znalazłam na nią sposób, który też świetnie się u mnie sprawdził. Dokładnie robię to samo, co z tamtą maską, czyli po prostu mieszam tą keratynę Z moją maską tą emolientową. Czyli spryskuję sobie najpierw włosy tą keratyną, później nakładam tą maskę emolientową i ten zapach zdecydowanie szybciej wyparowuje. Czuję go delikatnie, ale nie na tyle, żeby mi jakoś strasznie przeszkadzał. No i widzę, że ta kondycja włosów się naprawdę poprawiła, dlatego pokazuję go Wam. Troszeczkę inaczej używam niż producent zaleca, ale sprawdziła się u mnie bardzo dobrze. To chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Naprawdę powiem Wam, że z tych trzech kosmetyków jestem zadowolona. Są to kosmetyki, czy nawet te surowce, których ja tak naprawdę nigdy nie używałam w takim stężeniu, gdzieś tam solo, gdzieś tam się były przemycane oczywiście w innych kosmetykach, natomiast nie w takim stężeniu. I mogę powiedzieć, że to są po prostu moje odkrycia, bo nie spodziewałam się, że takie dobre efekty będą przynosić. I właśnie jeszcze szczególnie ta gliceryna w momencie, kiedy ja tą twarz mam przesuszoną retinoidami, ona świetnie, naprawdę świetnie utrzymuje wilgoć w skórze, że mam wrażenie, że ta moja skóra lepiej znosi te retinoidy niż kilka lat ostatnich, które je używałam. Także to tyle. Chciałam, słuchajcie, jeszcze nadmienić, że to jest moja szczera opinia odnośnie tych kosmetyków. Marka mnie nie prosiła o to, żebym mówiła o nim dobrze, ani też nie płaciła mi za to żadnych pieniędzy. Ja po prostu mówię Wam szczerze, przetestowałam i pokazuję to, co naprawdę się u mnie sprawdziło. Jestem bardzo zadowolona. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie kciuka, jeśli podobał Wam się filmik i zapraszam Was do następnego filmiku. Buźka!